Zapobieganie ciąży. Wszystkie strony mogą współpracować, aby zmniejszyć niechcianą ciążę jako główną przyczynę aborcji, zamiast marnować zasoby wirujące w kręgach nieustannie walczących z sąsiadami. Politycy utrzymają tę kwestię na zawsze, aby zatrzymać wyborców jednego numeru. Aby zachęcić matki do zachowania swoich przyszłych dzieci, możemy pomóc w budowaniu kochających stabilnych domów. Zmniejszając przemoc domową, znęcanie się nad dziećmi i uzależnienie od narkotyków, zapewniając jednocześnie opiekę zdrowotną zarówno matce, jak i dziecku. Możemy skończyć ze stresem ekonomicznym nieodpowiedzialnego zaginięcia rodzica za sprawą federalnej ulgi podatkowej podlegającej zwrotowi, udzielonej bezpośrednio odpowiedzialnemu rodzicowi. Nieodpowiedzialny rodzic jest zobowiązany bezpośrednio do urzędu skarbowego, a brak płatności byłby federalnym przestępstwem podatkowym. Możemy również poprawić zarówno systemy adopcyjne, jak i systemy opieki zastępczej, aby uczynić je bardziej opłacalnymi opcjami. AlaskaQuinn.